Cześć, witajcie! Ja jestem rolnik, a dzisiaj no... Czemu nie jestem na swoim gospodarstwie? Się pewnie zapytacie. A no czemu? No właśnie taka historia była, że no, że znaleziono na moim gospodarstwie marihuaninę. Jakiś tam typ przyszedł w nocy, marihuanę w belę włożył. Znaczy no, on to powiedział sąsiadowi, sąsiad zadzwonił na policję, że wiadomo, że tutaj ktoś ma marihuanę, a jej właśnie sporo było. Przyjechała, zabrała maszyny, zabrała kasę, no ale co ja miałem zrobić? A pojutrze pracowałem sobie tam, wiadomo, coś tam rowerem jeździłem i co? Wróciłem, spalili mi gospodarstwo. Nie dość, że bez maszyn i to jeszcze spalili gospodarstwo. Wzięli, no tam dom rozwalili. Nie wiem, jaki tam gang mnie napadł, ale to jednak jest historia jednak taka wiadomo jaka. To jest gospodarstwo mojego kuzyna. On właśnie ma takie dosyć duże gospodarstwo. A, no i jesteśmy w roku 2000... No już przekroczyliśmy ten rok. Ach. Mamy znowu wczesną wiosnę. No i co, no co? Może was tu poprowadzę po jego tutaj farmie. Oto pierwszą rzeczą tutaj jest siewnik, czyli Unia Idea 3 ukośnik 2200 2200. No, dobra. Może pójdziemy dalej. A tutaj jest zgrabiarka marki Krone. Jaka tutaj model? A, Swadro TC 930. No, fajna zgrabiarka. Oczywiście ja tutaj z nim pracuję, to nie jest tak, że... No bo ja nie mieszkam z nim, oczywiście, że nie. Tam niedaleko jest jakiś hotel. Oczywiście dał mi trochę tam kasy, ja mu oczywiście to oddałem potem. No i sobie mieszkam w hotelu.
A tutaj sobie pracuję właśnie z nim. Pozwolił mi tutaj nagrywać, więc no. Kombajn to oczywiście jest Bizon, no. Ja miałem Forschmidta. Forscherita. Nigdy tego nie będę wiedzieć, jak się czyta. A tutaj jest Bizon. Właśnie dla... O, to jest kombajn, którym się pokosiło te hektary. Przyczepa Metal Tech. No. I ona jest taka, ona jest trochę za wysoko do tego kombajnu, ale ona ma taką tutaj o, podnośniki i da się to trochę przychylić do przodu. No i wtedy bizon może sypać. Przetrząsacz marki Kuhn. A i ciągnik, jeden z trzech. Ursus. Ursus, no. Jaki model? 308, 300, nie, C. Z drugiej strony to widać bardziej. Ursus, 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 kurde. C 385A. Chyba coś takiego. To jest najmniejszy ciągnik tutaj. Może wejdziemy. No przepiękny. No, tutaj jest ładowacz marki Stoll. No. Idziemy dalej. A tutaj nic nie ma takiego. Trzy maszyny, patrzcie. Tutaj jest agregat, kultywator, no. Pług czteroskibowy, agromasz. O. Tutaj jest Unia, no, to. Jak to się nazywa? Brona Unia CXL. XL, nie wiem, jak to się czyta. To jest Unia, to polska marka, to się czyta tak, jak jest napisane. No. Tutaj mamy, może trochę pobiegnę. Ciągnik, kolejny Ursus, to jest Ursus już 1224. Czerwony. No. I on jest z rozrzutnikiem też Ursusa. No ten rozrzutnik też jest bardzo fajny, też się nim pracowało. Dalej, dalej, dalej. Ostatnią maszyną tutaj jest, o, patrzcie, Jelonek, no. Jelonek, John Deere. To jest chyba średni ciągnik. Pamiętam chyba, że duży jest, nie wiem, czy ten, czy John Deere, czy tam ten Ursus jest 1224, czy jest większy, nie wiem, czy mocniejszy, no. Flaga, wiadomo, jak, wiadomo.
Eksportowany ciągnik. Dlatego. No. To, jak to się nazywa też? To jest przyczepa samozbierająca. No. Bardzo duża. Marki oczywiście Mengele. Krowy. Będzie trzeba je trochę dokarmić. A to wiadomo, co to jest. No i co? To jest takie trochę oprowadzający odcinek. No i co? No to w sumie to na tyle trochę. Co tam jedzie? Nie wiem, dobra, coś tam jakieś wybór. Dobra. No to ja... Co? Ja się z wami żegnam. Widzimy się jutro może, pewnie. Więc to na tyle. Pa!